Dzień dobry, moi drodzy! Słyszycie to echo? Tak, to echo nowego mieszkania, nowego własnego mieszkania. To jest pierwszy filmik, który tutaj nagrywam. Zaraz wam wszystko pokażę. I tak, to jest domofon, który zabrali, bo będą farbować, malować na czarno. Tutaj też to wszystko będzie się farbowało na czarno, dlatego to tak na razie wygląda. Tu mamy korytarz. Tak, bardzo chcę, nie wiem dlaczego, ale chcę uciec z tego mieszkania. Co jest? Przestań, dobre, fajne mieszkanie. To jest tymczasowa szafa. To będzie taka zabudowa kiedyś. Przestań! To jest tymczasowe lustro. Kiedyś tutaj też będzie duże lustro, mniej więcej odtąd dotąd, czyli na całą ścianę. I będzie przycinać to lustro taka półeczka drewniana. Ja nie wiem, co mu dzisiaj jest. Drzwi mam, jak widzicie, ukryte. Piękne. Piękne czarne klamki. No. A jemu coś się nie podoba. Takie klamki mamy fajne. Dalej tak, zapraszam was do łazienki. Łazienka jeszcze jest bardzo nieskończona. Tak, coś z tym przełącznikiem jest. No, pokażę wam zrobioną na razie część. No nie, to nie jest zrobiona do końca. Tu będzie lustro. Półokrągłe z LEDem. Stolarz wyjechał na wakacje, także jestem bez lustra, jestem bez zabudowy i bez tutaj szafki. Wybrałam białą baterię. Chciałam bardzo czarną, ale projektantka, która w ogóle pomagała mi z wyborem, nie z projektem, tylko pomagała mi bardzo z wyborem, tak konsultowała mnie. Bardzo ją w ogóle polecam, rzucam wam link pod filmikiem. Niedługo się przeprowadzę do Polski, także pewnie będzie potrzebowała klientów. <laughs> Także ja polecam bardzo, bardzo mi pomogła, doradzała mi w każdym szczególe. I ja chciałam czarną baterię bardzo, bo jak widzicie, mamy tutaj czarne też i klamki, i gniazdka i tak dalej. Ale no wodę niestety w Poznaniu mamy taką sobie, mamy dużo kamienia, także myć tego ja bym nie chciała. Też i ona mi powiedziała, że to będzie strasznie, że cały czas będzie w kamieniu. Takich zwykłych aluminiowych ja też nie chciałam, bo tam też widać kamień, ale chciałam, żeby to ładnie wyglądało. I ona mi poleciła białe. Ja mówię, ja w ogóle nie widziałam w żadnym mieszkaniu białą baterię w łazience.
Ona mówi, nie weź, będzie super. I jestem bardzo zadowolona. No patrzcie, jak to pięknie wygląda. No niesamowicie. I tu biała. Chociaż powiem wam, że to nie było łatwe <laughs> znalezienie białej baterii. I nie tanie też. Płytki. Płytki, kto ogląda mnie na Instagramie, ten wie, jak się namęczyłam z płytkami, ale jestem bardzo zadowolona. Ta pasuje do tej, więc i ta włoska też mi pomogła z tym. Projektantka doradziła, gdzie, jaka płytka. Tutaj jeszcze będzie suszarka i to wszystko będzie taka zabudowa, jedna wielka taka szafa białego koloru, a tutaj będzie szafa w takim kolorze. I to, patrzcie, to też wymyśliła projektantka, bo można zrobić zabudowę taką wielką, będzie taka szeroka z tej strony, długa z tej strony, będzie jedna wielka zabudowa. Przez to, że tu zrobiliśmy ścianę i zrobiliśmy tutaj płytkę, to wizualnie ta szafa będzie wyglądała tak wąsko. Domyślilibyście kiedyś do tego? Mega. No, także zobaczymy. Idziemy dalej. Nie pokazałam wam jeszcze jeden myk, myk, pyk. Tutaj też była czarna klamka, ale oczywiście przez to, że ja jestem taką małą pedantką i rzucałoby mnie się strasznie ta czarna klamka w oczy, bo w łazience nie ma nic czarnego, nic tak naprawdę, więc poprosiłam o pomalowanie tej klamki, także mam tutaj z jednej strony czarną, a z drugiej strony białą klamkę. <laughs> Tak. Idziemy dalej. Sypialnia. <laughs> Nie ma tam nikogo. Na razie. Jeszcze szukam <laughs> kogoś, kto mógłby tam być. Dobra, nieważne. Na razie śpię na materacu dmuchanym. Już zamówiłam w Jusku materac, ale do 2 tygodni powiedzieli, że mam czekać, ale położyłam sobie tutaj taki materac, kto pamięta, na mojej kawalerce, gdzie mieszkałam, to miałam taki na kanapie. Także śpi się nawet całkiem wygodnie. To jest łóżko daktyla. <laughs> Półka na projektor. Półkę też zdecydowałam zrobić w kolorze ściany. To jest ten sam RAL, ten sam kolor, co jest kolor u ściany. Cała sypialnia jest ciemna oprócz tej ściany. Ta ściana, chciałam tą ścianę szarą, jasną, bo lubię sobie oglądać projektor, a na ciemnej ścianie nie byłoby nic widać.
I dalej tak. Tutaj było, kto nie ogląda mnie na Instagramie, wrzucę zdjęcie. Tutaj były zwykłe drzwi po środku. Takie, wiecie, niskie, nie do sufitu. Drzwi do garderoby. Ale ja się naoglądałam Pinteresta oczywiście. Także chciałam, żeby garderoba była otwarta. I projektantka mi doradziła robić to do sufitu. Z czego jestem mega zadowolona, bo to wygląda minimalistycznie. Pięknie to wygląda. Garderoba na razie wygląda jak taki mały składzik. Tak, to oczywiście wszędzie tu łazi. <laughs> No, na razie tak, nic ciekawego. No, tu będą półki, po tej stronie półki, po tej stronie półki. I plan jest taki, żeby zrobić tu lustro od góry do dołu. Z LEDem też. Ale no jeszcze się zastanawiam, też z projektantką myślimy, czy nie zrobić lustro tu. Bo jak tu będzie lustro, no to będzie całą garderobę tak naprawdę widać. Także albo będę miała tam porządek, w sumie możliwe, jak sobie dobrze przemyśleć, nie robić dużo wieszaków, schować wszystko ładnie według kolorów, rozwiesić ubrania tak jak ja lubię w sumie, to może to i będzie ładnie wyglądało, także lustro będzie na samym, samym końcu. Lampy tutaj na razie są, w sypialni jest taka, w korytarzu jest taka sama, tylko czarna. Też bardzo jestem zadowolona z lamp. Są minimalistyczne, piękne. Dalej idziemy kuchnia. Tu w salonie z aneksem nie ma jeszcze ani jednej lampy. Jeszcze dużo rzeczy do kupienia. Ła, co dużo mówić. Sami się domyślacie. Kuchnia. Kuchnia robił mi stolarz. Byłam w sklepie w Ikea, byłam w Black Red White, wyceniali kuchnię w Black Red White, wycenili w 20 parę tysięcy. W Ikea wycenili w 14 tysięcy, ale nie było takich kolorów, jak ja chciałam. U stolarza, który robi jakiekolwiek, jakie chcecie po prostu kolory, milion do wyboru, kosztowało 16,5. Także bardziej się opłaca tak naprawdę robić u stolarza niż kupować w takim sklepie, wiecie. Chociaż kto, jeżeli ktoś ma już, ktoś ma, tak idzie na wystawę do Ikei, widzi kuchnię i tak, no taką, właśnie taką chce. No to jest super. Szybciutko i macie kuchnię.
Z kolorami też mi doradzała projektantka oczywiście.
Ja wybrałam chyba ten. No, razem wybieraliśmy tak naprawdę. I ona mi dopasowała też kolory ścian do kolorów kuchni. No mega, w ogóle mieć do pomocy projektantkę to cudo, cudo, powiem wam. Tutaj też biała bateria, biały zlew i patrzcie to, mi się otwiera śmietnik. Łop. Mega wygodne. Jak macie brudne dwie ręce, to jest super wygodne.
<laughs> Nagrywam w kuchni, jak za starych, dobrych czasów. Tylko że już nie mieszkam w kuchni. Co wam jeszcze pokazać? Balkon. Balkon. Mieszkałam kiedyś w tamtym domu naprzeciwko. <laughs> Już się rozstaliśmy. Teraz tam nie mieszkam. Ale myślałam, że będzie gorzej. Zapominam o tym, szczerze mówiąc. Nawet tam nie patrzę i skupiam się na znalezieniu nowej miłości. Balkon duży, fajny. Czum, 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 czum. Taki o. Muszę sobie kupić taką osłonę i będzie w ogóle super. Nie wiem, czy słychać, ale te remonty są wszędzie, budzą mnie. I są cały dzień. Kiedy jestem w domu, to zawsze non stop. No bo wprowadziłam się jedna z pierwszych, także niestety muszę jeszcze tego posłuchać z pół roku na pewno, mi się wydaje. <laughs> Mieszkam tu już... <clears throat> Ciekawe, czy tu już mieszkam tydzień, już nawet nie pamiętam, kiedy ja się wprowadziłam. W jakiś poniedziałek, a dzisiaj mamy czwartek, czy... A, no półtorej tygodnia już tu mieszkam, tak. Nie nagrywałam tak długo też, bo sprzątałam, rozkładałam rzeczy. Próbowałam się też tu odnaleźć, bo nie czułam się tutaj. Nadal nie mogę uwierzyć, że to jest moje mieszkanie. To jest moja własność, ktoś napisze własność banku, ale nie, to jest moja własność. No w sensie tak, to jest w kredyt mieszkanie, ale wypłacę szybciej i będzie moja własność. Taki jest plan przynajmniej. <laughs> No, na razie się nie wierzy. Jest troszkę nieprzytulnie, bo słychać echo, nie ma jeszcze firan. Rodzice mi przywiozą, jak przyjadą niedługo za 2 tygodnie. Telewizor musi też niedługo się pojawić. No jakoś tak powolutku, powolutku.
Będzie się robiło. Wizualnie generalnie jestem mega zadowolona. Wszystko tak, jak ja chciałam. Chciałam minimalistycznie. Mówiłam, że chcę mieszkanie w stylu loft, ale później... Nie, to nie o to mi chodziło. Chodziło mi o minimalizm. <laughs> W ogóle dwa różne style, a nie wiem dlaczego. Myślałam, że chodziło mi o ciemne, takie ciemne, czarne, z czarnymi elementami. Może dlatego myślałam, że to jest loft, nie wiem. Ale ten minimalizm mi się podoba i te kolory takie uspokajające, takie szare, grafitowe, drewno, kwiatki zielone. I to połączenie jakoś mnie tak uspokaja i czuję się tutaj tak spokojnie. <laughs> Może kanapa może będzie taka bardzo kolorowa. Będzie taki jedyny element kolorowy, który będzie się tak rzucał w oczy. Taki jest plan. Zobaczymy. Nie byłam pewna też co do paneli, bo te panele są szerokie, są dość szerokie, są takie. Zwykłe panele są tak o 40% węższe, tak. O 40% węższe. I ja takich dużych paneli nie widziałam w żadnym mieszkaniu, raczej w takich większych, na większych przestrzeniach. Także bardzo się o to martwiłam, ale jestem mega zadowolona. Nie wyobrażam sobie mniejszych. Te szerokie właśnie super. Nawet jeszcze szersze bym mogła mieć. Piękne są. I tak pasują do koloru ścian. <laughs> To jest miłe. W ogóle jak przyszłam pierwszy raz i zobaczyłam kolor ścian, jak już było pofarbowane, pomalowane mieszkanie, to prawie się popłakałam ze szczęścia, bo to jest ten kolor, którego chciałam. I jakby nie projektantkę nie wybrałam tego koloru, bo grafitowych jest milion, milion, miliardy <laughs> grafitowych kolorów. I można naprawdę nie trafić. Jedno, że patrzycie i jest kolor na takim malutkiej karteczce jakiejś, a drugie, jak widzicie, to na żywo całą ścianę. Tak, ten detektyw już się uspokoił. Mhm. Już jest chill. A już jest chill. No i wracam na YouTube'a, bo wróciłam do siebie tak naprawdę. Lepiej się czuję, nie mając kontaktu z byłymi. Smutne to jest, bo byliśmy przyjaciółmi.
Ale nie mogę, no po prostu nie mogę. Nie jestem w stanie psychicznie widzieć ich, rozmawiać i tak dalej. Także życie pokaże, co będzie dalej. Nie powiedziałam jeszcze, ile mi to zajęło. Zajęło to półtora miesiąca remontu i się wprowadziłam. I właśnie wprowadziłam się do takiego stanu, jak widzicie, i wszystko powoli zobaczymy. Także jedna z pierwszych, dlatego będę jeszcze słyszeć te dźwięki bardzo długo. <laughs> Nie, jeszcze się nie wierzę, że to moje mieszkanie. Napiszcie w komentarzach, jak oceniacie, co wam się podoba, co wam się nie podoba. A kciuki do góry, oczywiście to jest bardzo obowiązkowe. Subskrypcja, tak. <laughs> Wszystkiego dobrego. Pa, pa.